W środku paskudnej zimy, w ponurym pejzażu styczniowym, dziwna rzecz się zdarzyła w Trzciance na placu pocztowym. Ciemno było i mroźno, i trochę po północy, i sypał wiatr szarym śniegiem tamtej styczniowej nocy. I dzwon się nagle rozdzwonił na czubku kościelnej wieży i śpiących w mauzoleum radzieckich zbudził żołnierzy. Wstali, przetarli oczy, strzepnęli zbutwiałe mundury, sprawdzili palcem wszystkie poprzestrzelane dziury. Stanęli i patrzą wkoło i żaden z nich nie wierzy, bo chociaż ciemno i zimno, chociaż zadyma i śnieży, to całkiem tu przyjemnie, a pewnie piękniej w lecie, gdy ciepło jest i słonko, ptaszki na skwerach kwiecie. Oj, warto było ginąć i bić się za Stalina, gdy teraz taka piękna sowiecka rodina. Wielu musiało zginąć, wybranych jest niewielu. Oj, każdy chciałby spocząć w tak cudnym mauzoleum. Stali jakiś czas jeszcze, śnili i wspominali i może było im smutno, że tamten czołg zabrali. Aż zastał ich wczesny ranek, gdy stali tak zamyśleni, prześwietlił ich mgliste kształty i wrócił do światła cieni.